Hiszpania czeka na Ciebie kropka p l. Jak wygląda rynek nieruchomości w Hiszpanii? O tym nam opowie dzisiaj Piotr Wysocki.
Hola, buenos dias.
Cześć.
Uczelnia ASBiRO to jedyna uczelnia w Polsce, w której wykładowcami są tylko i wyłącznie przedsiębiorcy. Mamy tutaj studia licencjackie, kurs podstawowy i studia podyplomowe M B A, więc znajdziesz coś na pewno dla siebie. Tymczasem wróć do oglądania tego filmu.
Rynek nieruchomości w Hiszpanii, tak już przechodząc od razu do meritum sprawy, jest zdecydowanie odmienny od rynku polskiego, a mianowicie jest bardzo dynamiczny, duża ilość transakcji na rynku. W tej chwili, jak na przykład inwestorzy z Polski zwracają się do nas z pytaniem, no znajdźcie mi taką okazję inwestycyjną, no to tak naprawdę jeśli ją znajdziemy, a ten inwestor nie przyjedzie w ciągu kilku dni, to ta okazja zostaje kupiona przez kogoś innego. No, w związku z tym jest to, tak jak powiedziałem, bardzo dynamiczny rynek. Szybko następuje sprzedaż od momentu znalezienia czy też wystawienia nieruchomości do sprzedaży. W Polsce, z tego co wiem, jest trochę inaczej, prawda?
To może wiesz co, Piotrze, usystematyzujmy to troszeczkę. Co robisz dla nas tutaj, dla przedsiębiorców w Polsce, dla inwestorów w Polsce? Czym ty się zajmujesz tak naprawdę?
Ja zajmuję się poszukiwaniem okazji inwestycyjnych, sprzedażą nieruchomości na wybrzeżu Costa Blanca, na takim wycinku całego wybrzeża w Hiszpanii, bo wybrzeże Hiszpanii ma ponad cztery tysiące metrów, kilometrów długości, więc my, my pracujemy na Costa Blanca pomiędzy Alicante a Walencją. I tam pracujemy z deweloperami, czyli zajmujemy się sprzedażą nieruchomości nowych od deweloperów, ale również nieruchomości na rynku wtórnym. I tutaj warto jakby na temat rynku wtórnego powiedzieć to, że jeszcze w dalszym ciągu nieruchomości na rynku wtórnym są dwukrotnie, czy nawet dwieście pięćdziesiąt procent jakby tańsze od nieruchomości na rynku pierwotnym. I tutaj inwestorzy z Polski, nie tylko z Polski, tak, bo obsługujemy klientów z całej Europy, mogą poszukiwać swoich okazji inwestycyjnych, na przykład do budowania portfela nieruchomości nie tylko w Polsce, tak, czyli mogą dywersyfikować swoje ryzyko, tak.
Jak? Jasne. E, powiedz mi w takim razie, jakie są główne takie trzy przewagi inwestowania na rynku nieruchomości w Hiszpanii względem inwestowania w nieruchomości na rynku polskim?
Ha, trudne pytanie. Powiem tak, rynek jest bardzo dynamiczny, bardzo jakby chłonny, jest duża ilość transakcji, bo ponad dziewięćset tysięcy transakcji rok rocznie jest na tym rynku w całej Hiszpanii. To jest masa transakcji na rynku nieruchomości. W Polsce tyle nie ma. Mamy doskonałą pogodę, która przyciąga turystów i turyści, którzy tam przyjeżdżają, przyjeżdżają z całej Europy. Tak? Więc mamy rozproszenie jakby tych ryzyk ewentualnie związanych z klientami. Nie? Do Polski oczywiście też przyjeżdżają turyści, mamy studentów i tak dalej, ale w Hiszpanii docierają, do Hiszpanii docierają turyści z całej Europy, tak? Kiedy w części, no tak jak teraz, na przykład dzisiaj w Warszawie, no ile? dziesięć stopni, w Calpe czy na Costa Blanca jest dwadzieścia pięć stopni, tak? W tej chwili. No i to ściąga turystów, szczególnie też w okresie zimowym, czyli ten sezon, sezon trwa cały rok. Nie wiem, czy były trzy powody, chyba nawet więcej, ale...
Jasne.
<laughs>
Dlaczego ty z-, z-, zainteresowałeś się inwestowaniem na tym rynku? Co Ciebie zmotywowało?
Przenieśliśmy doświadczenia z Polski, jeśli chodzi o inwestycje na rynek hiszpański. W Polsce zajmowałem się finansowaniem projektów takich dla klientów indywidualnych, na przykład kredyty hipoteczne. Z powodzeniem w Hiszpanii można to realizować w tej chwili dla klientów polskich, bo banki hiszpańskie są otwarte na, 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 na udzielanie kredytów hipotecznych. Widzimy tam szansę, a przede wszystkim już tam mieszkamy, tak? Dlatego, dlatego też mieszkając tam od ponad dwóch lat, no zdecydowaliśmy się, że jednak przenosimy część swoich, część swojego zaangażowania na rynek hiszpański. Tak?
Okej. A powiedz mi, pomagasz zainwestować tam, pomagasz też w obsłudze takiej nieruchomości? To są nieruchomości, zajmujecie się nieruchomościami, które są w hotelach, na wynajem, prowadzicie to, dajecie dodatkowe usługi w obrębie tego, czy tylko mówisz, no tutaj masz fajną nieruchomość, kup ją, na pewno na tym nie stracisz.
Wchodzimy do, do klienta kompleksowo, niemniej jednak jako firma nie zajmujemy się obsługą najmu. Natomiast na miejscu, na, na Costa Blanca współpracujemy z wybranymi podmiotami, które te usługi świadczą. No, świadczą dużo lepiej jakby od nas, są w tym wyspecjalizowane. Tak.
No, oczywiście, nie można się wszystkim zajmować.
Nie, nie jesteśmy w stanie się zajmować wszystkim, raczej specjalizujemy się na dotarciu do nieruchomości, które nie są na rynku na przykład publikowane i możemy je zaoferować bezpośrednio naszym klientom. Czyli nazwijmy trochę spod stołu, tak bym to powiedział.
Okej. Czyli jeżeli ktoś do Ciebie przyjdzie, to masz szerokie spektrum usług, które możesz zaoferować, niekoniecznie przez swoją firmę, ale pomagacie.
Tak.
To, to jest bardzo wartościowe na pewno.
Dokładnie.
Natomiast przemyciłeś tutaj jedną dość ciekawą informację, nie wiem, czy nasi widzowie to wysłyszeli, ja to podkreślę. Powiedziałeś o tym, że banki hiszpańskie chętnie dają kredyty na nieruchomości hipoteczne. W związku z czym, czy mam rozumieć przez to, że ja jako Polak mogę sobie wziąć w takim banku kredyt na nieruchomość?
Dokładnie tak.
A możesz powiedzieć, na czym polega przewaga? Czy tam na euro mamy mniejszą inflację, inne stopy? Coś w tą stronę? Może pozwolę Ci się wypowiedzieć.
Nie no, pewnie. Jeśli chodzi o finansowanie kredytem hipotecznym dla Polaków, którzy, bo trzeba rozgraniczyć jakby dwa, dwie waluty, tak? Euro i złotówkę. Jeśli mamy Polaków, którzy zarabiają w złotówkach, to banki hiszpańskie finansują zakup nieruchomości w ramach kredytu hipotecznego. Walutą spłaty oczywiście jest euro, walutą uzyskiwania dochodu jest złotówka. I z reguły mówimy o oprocentowaniu zmiennym w wysokości w pierwszym roku cztery przecinek dwa procent w skali roku, czyli no tak chyba dwa razy mniej niż w Polsce w tej chwili, mimo iż N B P obniżył, Rada Polityki Pieniężnej, przepraszam, obniżyła stopy procentowe w Polsce, to i tak kredyt hiszpański jest tańszy.
Mhm.
W kolejnych latach oprocentowanie oscyluje w granicach sześciu procent, ale inaczej sytuacja wygląda, kiedy mamy do czynienia z osobami fizycznymi, czy też prowadzącymi działalność w różnej formie, uzyskującymi dochody na przykład mieszane, nie? Znaczy w walutach mieszanych, złotówka, euro.
Mhm.
Tak? To jeśli walutą przeważającą będzie na przykład euro, Są na to tak jakby sposoby. No to możemy mówić o oprocentowaniu również stałym, czyli trochę, trochę niższym, nie?
Okej, okej. I rozumiem, że ty, wywodząc się z sektora bankowego, sprytnie pomagasz to uzyskać.
Tak. No bardzo dobrze to idzie, bo nie miałem do tej pory, nie mieliśmy do tej pory żadnej decyzji negatywnej i wszystkie decyzje, które realizujemy, mieliśmy na siedemdziesiąt procent wartości nieruchomości. No może nie jest tak jak w Polsce, że nawet tam do osiemdziesięciu procent można, tak? Czy może i wyżej, nie wiem, jak to jest w tej chwili. W Hiszpanii jest do siedemdziesięciu procent wartości nieruchomości, co uważam i tak za bardzo dobry wskaźnik.
Jasne. Wspomniałeś dwukrotnie na początku naszego, naszej rozmowy tutaj o dynamice na rynku hiszpańskim. Można jakieś wnioski snuć, tylko ty będziesz chyba po prostu odpowiedz na pytanie, z czego wynika dynamika na tym rynku. Czy Hiszpanie są bogatsi od Polaków, czy tam są po prostu tańsze nieruchomości? Zmierzam w jakimś kierunku, ale potrzebujemy tej odpowiedzi.
Powodów jest kilka. Hiszpanie nie są bogatsi od Polaków, bo Hiszpania to jest taki stan umysłu, tam się żyje, żeby żyć, a nie po to, żeby mieć. <laughs> Tak bym powiedział. Aczkolwiek Hiszpania jest ogromnym krajem, ona jest krajem wybieranym przez Europejczyków ze Skandynawii, z Niemiec, z Belgii, Holandii, z Wielkiej Brytanii bardzo dużo jest klientów, którzy kupują, tak? Również Polacy też za sprawą też wybuchu wojny na Ukrainie i szalejącej inflacji, tak? Część z nich, część, część inwestorów z Polski zdecydowała się na zakupy, więc ten rynek jest bardzo dynamiczny, a nieruchomości w Hiszpanii w naszej ocenie w dalszym ciągu są dużo tańsze niż w pierwszej czy drugiej linii brzegowej w Polsce, tak? Bo na Costa Blanca oczywiście jest duża rozpiętość cenowa od do, tak? W zależności od miejsca, ale są takie miejsca, gdzie można kupić nieruchomość położoną pięćdziesiąt, sto, dwieście metrów od plaży, piaszczystej plaży, tak, ładnej plaży, w cenie tysiąc osiemset do dwa tysiące euro za metr kwadratowy.
Mhm.
Czyli to też przyciąga jakby inwestorów, tak?
Okej.
Są okazje fliperskie, natomiast to jest zupełnie jakby odrębny i trudniejszy temat.
Rozumiem. Jaki jest taki próg wejścia w takim razie? Ile ktoś musi mieć pieniędzy, żeby się do ciebie odezwać?
My zajmujemy się nieruchomościami o wolumenie wyższym w tej chwili niż sto trzydzieści tysięcy euro, jeśli chodzi o rynek wtórny. Na rynku pierwotnym nieruchomości, ceny nieruchomości zaczynają się od stu siedemdziesięciu pięciu tysięcy euro. Natomiast nie oznacza to, że nie zajmuje, że nie mamy nieruchomości poniżej stu tysięcy euro, natomiast no nie jest to nasz, nie jest to nasz koniec. Czyli taki minimalny próg wejścia, odpowiadając wprost, w granicach stu tysięcy euro.
sto tysięcy euro za nieruchomość.
Tak.
W związku z czym, jeżeli miałbym dobrze prosperującą firmę, która ma przychody w euro, mógłbym się zastanowić nad tym, gdybym miał na przykład nawet dwadzieścia, trzydzieści tysięcy euro.
Musisz liczyć około czterdzieści procent jako takie wejście w gotówce, ponieważ do każdej ceny publikowanej w mediach, w internecie, jakkolwiek, musisz doliczyć przynajmniej dziesięć procent podatku, takiego do ceny netto, i około dwa procent na koszty notariusza, wpisu w księgach wieczystych, tłumaczenia i tej całej takiej otoczki biurokratycznej.
Okej. Mhm. Mhm. To to już widzowie wiedzą. A skoro jesteśmy przy procentach, to jaka jest stopa zwrotu?
A widzisz, stopa zwrotu to temat, myślę, indywidualny, nie, nie, nie do oceny, bo każdy inwestor jakby ma swojego Excela inaczej zakłada. Niektórzy mówią, że w Hiszpanii jest stopa zwrotu piętnaście procent, moim zdaniem jest to bzdura, ani dwanaście procent. Przy bardzo dobrym zarządzaniu portfelem nieruchomości, ale przez to bardzo dobre zarządzanie, ja chyba uważam, w sytuacji, kiedy jesteśmy tam na miejscu i wszystkiego pilnujemy, można uzyskać w granicach dziewięć do dziesięciu procent maksymalnie.
Mhm.
Przy korzystaniu z nieruchomo- agencji zewnętrznych, w mojej ocenie nie jest ona wyższa niż pięć do siedmiu procent.
Okej, to podobnie jak w Polsce de facto.
No tak.
Inny próg wejścia, no i zalety, o których powiedziałeś, prawda?
To prawda, natomiast pamiętajmy też, że ceny nieruchomości na, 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 na Costa Blanca, one są w dalszym ciągu niedoszacowane i możemy też zyskać na, na wzroście wartości ceny nieruchomości w czasie.
O tym porozmawiamy, natomiast jak już powiedzieliśmy o tych fajnych zaletach, szansach, wiemy, że niższy próg wejścia, możemy skorzystać z zalet, o których powiedziałeś, podobna stopa zwrotu, teraz porozmawiamy o wzroście wartości nieruchomości w czasie. Natomiast jakie są zagrożenia Twoim zdaniem? Czy lepiej, w Twojej opinii, zupełnie subiektywnie, zacząć na rynku polskim i uzupełnić się o rynek hiszpański w portfelu inwestycyjnym, czy po prostu jechać na tą Hiszpanię i zacząć żyć, a nie posiadać? Wczoraj miałem przyjemność rozmawiania z Maciejem Pankiem i powiedział, że w Polsce jest jeszcze bardzo mocny kult posiadania.
Tak, tak. Tak, mieć.
Tak, dokładnie.
Mhm.
Więc lepiej tam jechać i zmienić swoje życie, bo to jest zdrowsze, czy, czy tutaj, jak to, jak to twoim zdaniem wygląda?
Wiesz, jeśli chcesz pożyć dziewięć lat dłużej statystycznie, widzę, że jesteś młodym człowiekiem, młodym mężczyzną, no to tak. Bo statystycznie Hiszpan <laughs> żyje dziewięć lat dłużej niż Polak, nie?
Okej.
A to za sprawą tego, że jest siesta, fiesta i trochę mañana, nie? A tak,
Ciekawe, o ile mniej żyją przedsiębiorcy.
no, no więc właśnie. A tak, a tak na serio, no to nie ma odpowiedzi na to pytanie, tak? Wiadomo, że bez kapitału trudno jest cokolwiek zrobić, czy w Polsce, czy w Hiszpanii. Ja oczywiście nie będę przekonywał do inwestowania tylko w Polsce, czy tylko w Hiszpanii. Najpierw ten kapitał trzeba zbudować i myślę, że w oparciu o, o wiedzę i dane, które czujemy najbardziej, tak? No Hiszpania dla polskiego inwestora, który tam wchodzi, będzie zupełnie nowym krajem, tak? No musi się zmierzyć z jakąś tam biurokracją, musi się zmierzyć z pewnymi procedurami, z tym, że Hiszpania jest zupełnie innym krajem, tak? Tu w Polsce tak naprawdę, no, Część przedsiębiorców no, ma wiedzę, tak, z zakresu trochę prawa, trochę podatków, jest takim z osiem sam osiem. W Hiszpanii jest zupełnie inaczej. W Hiszpanii nie da się być specjalistą od wszystkiego i wiedzieć wszystkiego, ponieważ każdy rejon w Hiszpanii ma pewną swoją autonomię, ma odrębne przepisy podatkowe, ma trochę inne prawo, mimo iż jest jedna jakby konstytucja i tak dalej. Na to też trzeba zwrócić uwagę. Nie każdy rejon nadaje się do inwestowania również, tak? Zresztą tak jak i w Polsce. No, trzeba wiele tutaj takich elementów wziąć pod uwagę. Tak?
Czyli zagrożenia legislacyjne, geograficzne, takie zderzenie z rzeczywistością innego kraju, prawda? Tutaj mamy te zagrożenia. No i przejdźmy to, do tego, o czym chciałem porozmawiać chwilę temu, czyli wzrost wartości nieruchomości w czasie. Jak to wygląda względem kraju polskiego? Czy jesteście już na rynku hiszpańskim na tyle długo, żeby móc to porównać?
Z perspektywy ostatnich na przykład dwóch czy trzech lat no, możemy powiedzieć, że dynamika jakby wzrostu cen na Costa Blanca no to przynajmniej piętnaście do dwudziestu pięciu procent w skali dwóch lat.
W skali roku. W skali dwóch lat. Rozumiem.
Na, niektó- na niektórych nawet, na niektórych nawet trzydzieści, tak?
Widzowie będą mogli sobie porównać.
Na tych tańszych.
Okej. Okej. Skończył nam się czas, ale pozwolę sobie na jedno, dwa pytanka jeszcze, na spokojnie. E, jak zacząć w takim razie? Co najlepiej zrobić? Przyjść do Ciebie, czy zagłębić się w te wszystkie meandry prawa hiszpańskiego, jak ktoś ma czas i, i, i bujać się z tym samym?
Myślę, że to na początek jest bardzo trudne. Oczywiście warto zaczerpnąć wiedzę z internetu, ale z dobrych źródeł, nie z forów internetowych, gdzie niby znawcy tematu piszą, że podatek w Hiszpanii wynosi pięćdziesiąt procent, bo takie też mamy jakby stwierdzenia. Czyli korzystać ze sprawdzonych źródeł lub zwrócić się po prostu do na przykład do adwokata, czy też do profesjonalnego biura sprzedaży nieruchomości w celu uzyskania informacji. Zawsze tę informację można porównać z innym biurem, tak?
Wy takich rad udostępniacie, dajecie, jest to odpłatne, robicie szkolenia?
Trudno mówić, żebyśmy udzielali rad. Raczej staramy się nie, nie udzielać rekomendacji. Każdy klient powinien jednak wybrać to, co dla niego jest najlepsze. Natomiast my określamy pewne standardowe jakby warunki, które trzeba spełnić. Mówimy też czasami o zagrożeniach, bo na przykład nie w każdym regionie, nie w każdym mieście można uzyskać licencję turystyczną, a jeśli inwestor chce wynajmować na krótki termin, to tą licencję będzie musiał mieć, a kupi sobie miejsco- nieruchomość w miejscowości powiedzmy Guardamar del Segura albo w Alicante w tej chwili, licencji nie dostanie i co? Po inwestycji, nie?
Okej.
Więc sygnalizujemy pewne zagrożenia, Staramy się prowadzić cały proces zakupu, żeby był jak najbardziej przyjazny dla inwestora z Polski.
I określacie cel inwestora tak, i staracie się to dopiąć od początku do końca. Jak wygląda prawo własności w Hiszpanii? Tak samo jak w Polsce?
Bardzo podobnie, tak.
Okej. Czy ja, będąc Polakiem, rezydentem podatkowym tutaj, czy mogę zarobkowo wynajmować mieszkanie w Hiszpanii, które posiadam na własność?
Oczywiście i wcale nie trzeba inwestować w Hiszpanii, być rezydentem podatkowym hiszpańskim. Jest wiele zarówno przedsiębiorców, wiele firm działających w Polsce i osób fizycznych, które mają nieruchomości w Hiszpanii, nie mają rezydencji, czyli mieszkają tu, nieruchomościami, nieruchomością zarządza firma zewnętrzna. Podatki oczywiście od, od zysku uzyskanego z najmu płacone są w Hiszpanii i powinny być wykazywane w polskich deklaracjach podatkowych, ale już bez obowiązku płacenia podatków.
Jasne.
Tak to działa.
Hiszpania czeka na Ciebie kropka p l. Piotr Wysocki, Wasza pomoc na rynku nieruchomości hiszpańskich.
Hiszpania czeka na Ciebie właśnie, na Ciebie i na każdego z Was. Nawet jeśli nie chcecie dokonywać zakupów, warto przyjechać, zobaczyć, zainteresować się. Jest to kraj cywilizowany w Europie, kraj wielu kontrastów, ale bardzo, bardzo przyjemny do życia i do wypoczynku. Także zapraszam.
Dziękuję Ci, Piotrze.
Dziękuję.